Cześć ludziska, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Będzie to seria, w której będziemy sobie opisywać ym, bohaterów z znanych, z, ze znanego lub mniej znanego serialu The Flash lub Arrow lub y, co mi tam jeszcze do głowy wpadnie. Nie jestem pewien. Zacznijmy od y, naszego tytułowego bohatera, czyli Flasha, czyli jako cywila Barry'ego Allena, który jest naukowcem i asystentem w Wydziale Kryminalno-Sądowym w policji w Central City. Jest synem Harry'ego i Nory Allenów, przybranym dzieckiem Joe'a Westa, przyjacielem i przyrodnim bratem Iris West, dobrym znajomym Felicity Snow, Cisco Ramona, Caitlin Snow, a także Harrisona Wellsa. Jest również wielkim fanem Strzały, którego prywatnie też zna jako Olivera Queena. Po eksplozji akceleratora cząsteczek powstała ogromna chmura burzowa. Piorun z tej chmury uderzył Barry'ego i wprowadził go w stan śpiączki, z którego zawieźli go do szpitala, ale tam nie mogli opanować, gdyż coś tam, nie pamiętam dokładnie, i przyjechał Harrison Wells, czyli Reverse Flash, czyli no ten gościu, wiecie, nie będę wypowiadał jego prawdziwego imiona, bo po prostu nie umiem. I zabrał go do Star Labs, gdzie tak naprawdę on wiedział, co mu się dzieje. Po tym, kiedy został porażony, wylał się na niego nieznane związki chemiczne. Kiedy się obudził, odkrył w sobie nadludzkie moce i umiejętności. Głównie była to ponadludzka prędkość oraz przyspieszone leczenie komórek ciała. Wkrótce zaczął używać swoich nowych zdolności i działać jako mściciel oraz superbohater. Znany jako Błysk lub Smuga, ale także jako szkarłatny sprinter. Po jakimś czasie zaczął być rozpoznawany jako Flash. Osobowość jest całkiem zbliżona, podobna jak u Olivera Queena. Ma on silne poczucie sprawiedliwości ze względu na fakt, iż jego ojciec został niesłusznie skazany za morderstwo matki i otrzymał karę dożywotniego więzienia. Ale jak wiemy, on już został uwolniony dzięki temu, że Harrison Wells na pendrive'ie, którego pośmiertnie dał Flashowi, znaczy przez adwokata czy coś takiego, dał po prostu mu, na którym nagraniu przyznaje się, że to on zamordował, bla bla bla.
Barry oddaje to policji, jego ojciec uwolniony. Dołączył do Departamentu Policji, aby potajemnie zbadać zbrodnię z dzieciństwa, która ciągle go dręczy. Dzięki temu udowodniłby światu, jak się myli i ostatecznie uwolnił ojca. Barry jest inteligentnym człowiekiem na poziomie Felicity Snow. Podobnie do niej staje się nerwowy i zarozumiały dla otoczenia. Osobiście twierdzi, że nauka jest jego najlepszą stroną. Barry jest dobrze wychowanym człowiekiem i nie lubi kłamać, jednakże potrafi to zrobić dla bezpieczeństwa innych. Jednocześnie ceni szacunek bohatera ze Starling City, Strzałę, czyli Olivera Queena. Działał... <coughs> Dowiedział się o jego prawdziwej tożsamości i uratował mu życie, pomimo tego, że go nie znał i wiedział o jego złych czynach. Gdy zyskał nowe umiejętności, jego celem było niesienie pomocy innym. Jak wiemy, albo i nie wiemy, no Barry pobiegł do Olivera i zapytał się, co ma robić, ale Oliver odradził mu bycie mścicielem, kazał mu być bohaterem, takim, którym on nigdy nie był. Gdy podczas walki z Clyde'em Martonem ktoś zginął z jego powodu, chłopak stracił pewność siebie, jednak po rozmowie z Oliverem odzyskał ją i co krok stawał się coraz sprytniejszy i pewniejszy siebie, ale także i coraz szybszy. Według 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 Reverse Flasha, nie będę czytał jego imiona, bo no nie umiem. Barry nie lubi być okłamywany i lekceważony. Pozyskał, pozyskał tą złośliwość od y, Davida Schana, który okazał brak szacunku pomimo tego, że był wtedy pod wpływem złości. Uznał, że te emocje drzemały w nim od dawna. Według Olivera Queena Barry jest bardzo uparty i musi się nauczyć pokonywać swoje wady, a nie je lekceważyć. I wyjaśnimy to ostatnie. Była taka, właściwie jeden odcinek był taki, kiedy jakiś meta człowiek przyćmił Allenowi umysł i Flash po prostu stał się bardzo agresywny i wtedy po prostu zaatakował chłopaka Iris, zaatakował Strzałę i innych. I chyba tyle. Był, ogólnie był strasznie dziwny. Tak. Umiejętności. Przejdźmy do umiejętności Barry'ego. Jest to niewątpliwy geniusz. Barry jest niezwykle inteligentny, co pomaga mu rozwiązać trudne sprawy policyjne, czy też pomaga mu to w przewodzeniu drużyny. I tak, Barry jest geniuszem na poziomie Sherlocka Holmesa, może nawet wyżej. Dedukcja. Barry nie ogranicza się do rozumowania dedukcyjnego, co nieraz pomagało mu w trudnym śledztwie. Super szybkość. Ta. Barry posiada super szybkość, która jest jego atutem w byciu Flashem. Szybka regeneracja cząsteczek. Dzięki swojej super szybkości jego cząsteczki regenerują się w niezwykłej prędkości. Tak, dlatego na przykład ym, zregenerował swój złamany kręgosłup.
Tak. Nadludzka wytrzymałość. Ciało Barry'ego jest na tyle wytrzymałe, że może otrzymać więcej obrażeń od normalnego człowieka bez uszkodzeń, zmęczenia czy osłabienia, na przykład spaść z dziesiątego piętra i żeby mu się nic nie stało, albo przydzwonić w puszkę z transformatorem i wstać. Słuszna rada. Zwiększony refleks. Dzięki swojej szyb-, super szybkości Barry posiada zwiększony refleks, który pozwala mu między innymi na przyspieszoną percepcję, czyli może szybciej reagować niż normalny człowiek, tak z dwa razy szybciej. Czyli może złapać kulę w locie, kulę, strzałę, nóż i inne lecące rzeczy, czy nawet odłamki szkła. Ale chyba tego nie może. Podróżowanie w czasie. Przy osiągnięciu niezwykłej szyb-, niezwykle szybkiej prędkości, czy ileś tam machów i działaniu wielu innych nieznanych czynników zewnętrznych i wewnętrznych, Barry może złamać barierę czasoprzestrzenną i podróżować w czasie. Oprócz tego, że ta umiejętność jest niezwykle potężna, to jest niezwykle niebezpieczna i niekontrolowana. Na przykład jak wtedy, gdy cofnął się, gdy chciał uratować miasto przed wielką falą, cofnął się, złapał go, ale pojawił się, yy, kapitan Cold, który poznał wtedy jego, jego tożsamość, tak. Nietykalność. Dzięki swojej super szybkości wszystkie komórki ciała Barry'ego mogą wibrować z taką samą częstotliwością jak powietrze, dzięki temu może przechodzić płynnie przez dowolne przedmioty stałe, bez jakichkolwiek obrażeń. Mm, elektrokineza. Barry może generować potężne błyskawice energetyczne i przekierować je w wybranym kierunku. Przy uzyskaniu odpowiedniej prędkości zazwyczaj robi to nieświadomie podczas biegu, ale przy odpowiednim użyciu może strzelać nimi, a także przewracać akcję serca. Tak, chyba w serialu było coś takiego, że przewrócił akcję. Nie, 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 albo tak, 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 przewrócił akcję serca, tak, było to. Ale mm, Flash ma swoje wady, na przykład przyspieszony metabolizm. Przez swoją super szybkość Barry posiada przyspieszony metabolizm, o wiele szybciej spala kalorie od przeciętnego człowieka. Przez to może mieć zawroty głowy albo stracić przytomność, jak to było chyba już w trzecim odcinku, kiedy to stracił przytomność. E, niskie temperatury. Super szybkość generuje w ciele Barry'ego ciepło, więc jest on narażony na działanie niskich temperatur, które mogą go zatrzymać, a także unieszkodliwić jego zdolności regeneracyjne. Absorpcja energii. Wyjątkowa biologia ciała Barry'ego powoduje, że jego ciało produkuje niezwykłe ilości dodatnich i ujemnych ładunków energii elektrycznej, która ładuje jego cząsteczki i pozwala używać super szybkości. Jeśli ta energia jest absorbowana przez inne osoby, urządzenia, et cetera, Barry traci swoją zdolność do momentu ponownego naładowania. I nie mam kurwa zielonego pojęcia, co to kurwa ma znaczyć. No ale trudno, no. No. Czyli ja to rozumiem tak, postaram się to najaś-, wyjaśnić, rzucić świa-, trochę światła na tą sprawę. Czyli jeśli jakiś metaczłowiek umie absorbować energię elektryczną, to jeśli zaabsorbuje ją od Barry'ego, Barry nie może używać swojej super szybkości do ponownego naładowania.
Tak, chyba o to chodzi. A więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Powiedzcie, czy wam się to podoba. Jak nie, no to i tak to będę nagrywał, więc trzymajcie się, cześć i czołem.